Pewnego razu, pewnego razu tata
Tata kierowca taki powolny.
powiedział, do naszego miasta przyjechał cyrk. Wszyscy. Dobrze, były pierwsze pomyłki. Pomyłka nastąpiła tutaj, bo tata przebiegł przez kogoś. I mama to samo, też przez kogoś. No to zapraszamy do świadka na toaścik.
Nastał runda karna. Tego nie ma.
Siadamy szybciutko.
Wujek, to była twoja pierwsza i ostatnia pomyłka.
Bardzo się ucieszyli, ponieważ tata
On to specjalnie robi.
obiecał, że jutro całą rodziną
Ale jak tam Ale był zator, to musiałem
Dobrze, ale dobrze, niech tata tam sobie wypije ten toaścik, siada tutaj na miejsce. Ale najważniejsze z tego wszystkiego jest to, że słonie to nie rodzina. Pójdziemy na przedstawienie. Świetnie, zawołał Wituś. Bardzo chciałbym zobaczyć słonia. Ale ten słonik tutaj sobie skrócił o jedno krzesło. Raz, dwa, zdrówko, siadamy. E, tam słoń. Małpy są o wiele ciekawsze, powiedział Wacuś.
Ale tu chciał przewrócić.
Ja tam najbardziej lubię naszego Pikusia.
Powiedziała Gosia. Ale to tylko kundel. Pójdziemy wszyscy.
Ale słoń to nie rodzina! No jak słoń to nie rodzina, to jak to
Już nie trzeba, już nie. No, rodzina, a wszyscy to różnica. Dalej. Powiedział tata. A mama go poparła. Następnego dnia mama kupiła bilety i wszyscy poszli do cyrku. Przedstawienie się zaczęło, występowały małpy, tygrysy, potem konie, a na końcu śmieszny klaun. Powiedzmy, że tego nie widziałem. Lecz dzieci... Okej. No, zdrówko dzieci. Zaczęły się bardzo niepokoić, bo wciąż nie było słonia. Ja chcę słonia! Zaczął wołać Wituś. A ja chcę lody, zmienił temat tata. I kupił lody. Rodzice spojrzeli na siebie, a dzieci nadal czekały na słonia. A słonia Wciąż nie było. Po paru innych występach wreszcie na arenie pojawił się słoń. Dzieci
A jak on nie trzyma?
bardzo się ucieszyły, czas szybko mijał, przedstawienie dobiegało końca, cała rodzina Słoń to przyjaciel rodziny, ale pies Pikuś to, to jest członek rodziny.
Tylko nie jej pełnego, proszę.
Dobrze się bawiła, a najbardziej dzieci. Wszyscy zadowoleni wrócili do domu, nawet Pikuś szczekał z radości. Przy kolacji tata obiecał dzieciom, że jutro z Pikusiem, jak będą grzeczne, to znowu wszyscy pójdą do cyrku, żeby zobaczyć jeszcze raz słonia. I tak zakończył się dzień. Dziękuję za zabawę.